Dzień dobry Państwu, witamy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu, wideocastu Rodołamacz. Z tej strony Tomasz Osiej.
I Michał Czarnecki.
Witamy w imieniu portalu gdpr.pl, spółki Omni Modo, czyli z naszych sponsorów tego wydarzenia. Zapraszamy do śledzenia, oglądania, dzielenia się, lajkowania. Znajdziecie nas Państwo na Apple Podcast, YouTube i Spotify. I myślę, że w wielu innych miejscach, bo jesteśmy już bardziej znani niż mniej. Powiemy, o czym będziemy mówić w tym odcinku. W tym odcinku będziemy Państwa namawiać, żeby wyjechać na wakacje, ale w sumie to mam wątpliwości, czy akurat będziemy mówić o tym, czy warto wyjechać, bo będziemy mówić o ryzykach związanych z ochroną danych osobowych na wakacjach. To co, zaczniemy od tego, że na wakacje wyjechać warto, albo inaczej trzeba, ale co się na tych wakacjach może dziać? Pod kątem ochrony danych oczywiście.
Tak, w tym odcinku chcielibyśmy właśnie powiedzieć o ochronie danych osobowych na wakacjach podczas urlopu. Ja długo o tym myślałem, tentegowałem w głowie i doszedłem chyba do jedynego logicznego wniosku, że nie opłaca się wyjeżdżać na wakacje, że są to same zagrożenia i warto chyba je wymienić.
Ja myślę, że twoja myśl jest bardzo słuszna, tym bardziej, że ostatnio jest bardzo dużo w mediach, że miasta europejskie i nie tylko, bo tam jeszcze Japonia są takie przeciążone turystami, więc my jedziemy do tych zatłoczonych miejsc, gorących, gdzie jest upał.
Hiszpanie na wyspach protestują.
Wszyscy protestują, wszyscy są niezadowoleni. Ten turysta się tam plącze, biedny, przepędzany jest, łączy się z jakimś publicznym Wi-Fi, chce poskarżyć się, że tu jest taki tłum, łączy się, a tu trach. Połączył się, patrzy, a tu nic nie ma. Zhakowany. Niezabezpieczona sieć. I ola Boga.
Chcesz obejrzeć filmy na Netflixie, nie dość, że jeszcze powolne te łącza. To ci loginy weźmie, historię przeglądania.
Wszystko. I jeszcze dodatkowo się okaże, że w sumie to będzie to jeden wielki deepfake, bo włączy sztuczną inteligencję i się okaże, że w ogóle piszemy o czymś, mówimy, pojęcia nie mieliśmy. W ogóle, że mamy konta.
Jeszcze zostawisz te konto, wiesz, zarejestrowane w hotelu, to później, wiesz, pół miejscowości będzie ci na tym oglądać.
Dużo kont. Weźmy pod uwagę może taki bardziej spokojniejszy aspekt. Jedziemy na wakacje i używamy aplikacji. Chcemy się czuć bezpiecznie. Używamy tych aplikacji.
Idziemy, mówimy, że wszystko działa bardzo ładnie, nareszcie wiemy, po co mamy jedną z tych 150 aplikacji, które mamy, używamy ich i się okazuje, że ta aplikacja to nie jest do końca ta aplikacja, którą mieliśmy na myśli, bo ona jest taka jakby podobna, ale nie taka sama.
Tak, rzeczywiście występują te fałszywe strony do rejestracji. Często zdarza się, że nawet sam obiekt jest prawdziwy, tylko i transakcja, którą wykonałeś, też jest prawdziwa. Natomiast już rezerwacja nie. I przyjeżdżasz pod taki obiekt i właściciele są równie zdziwieni jak ty.
Już się prawie z gąską witałeś, a tutaj nie masz gdzie mieszkać. No ale powiedz, można
A po co ci to było? Jak płacisz czynsz za mieszkanie?
było zostać? A co u nas?
Do rodziny mogłeś pojechać.
Lasy u nas gorsze? Można pójść,
Mamę można odwiedzić, tatę.
pozwiedzać i
Wnuki z dziadkami niech pobędą.
chorób tropikalnych nie ma. No ale powiedzmy tak, że jesteśmy już na tych wakacjach, zdecydowaliśmy się, bo opłaciliśmy wcześniej, złapaliśmy się na first minute, last minute, średni minute, wszystko jedno. Jesteśmy na wakacjach, jesteśmy zadowoleni, wzięliśmy ze sobą sprzęt, no bo jak nie mieć ze sobą sprzętu elektronicznego? No mamy telefon. Mamy telefon i w tym telefonie mamy wszystko. Od biletów po imię i nazwisko, bo wkrótce to w ogóle zapomnimy, jak się nazywamy, tożsamość elektroniczna i gubimy. I na co to komu? Gdybyś był w domu, to gdzie byś zgubił?
A tam za kanapą by było i byś znalazł.
Najwyżej w domu. Zadzwoniłbyś i jest, a jak nie, to nurkujesz i znajdujesz. Przecież człowiek wyjeżdża i gubi urządzenie. A w tym urządzeniu ma wszystko. Nie to, żebym zniechęcał, żeby nie jechać na wakacje, ale to jest rzecz, no, ryzyka trzeba brać pod uwagę, tym bardziej, że RODO jest zbudowane na ryzykach, a naszym obowiązkiem jest o tych ryzykach mówić.
Absolutnie. A powiem więcej. Tam pali licho urządzenie, ale jedziesz gdzieś tam do jakiejś tam Republiki Hula Gula, idziesz sobie cały szczęśliwy w słomkowym kapeluszu, w tylnej kieszeni spodenków kaki masz włożone dokumenty i ciach. 2 sekundy później nie masz dowodu, nie masz paszportu, nie masz portfela i tam cały komplet danych osobowych.
Nie masz nic.
Ucieka główną ulicą.
Znaczy moje dane uciekają główną ulicą.
Tak, za pomocą gdzieś lokalnych pośredników.
Razem za pomocą tych nóg, <laughs> które te dokumenty dostały.
Czyli rzeczywiście kradzież dokumentów, w tym dokumentów tożsamości.
Tym bardziej, że jeśli masz te dokumenty tożsamości w telefonie, a wszystko masz elektroniczne, bo jesteś taki nowoczesny i ten telefon znika, To wszystko znika.
A znowu siedzisz na kanapie, ukradł ci ktoś kiedyś na kanapie dowód osobisty fizycznie? No może być tak, że pies zabierze, kot podrapie, ale już ci się, wiesz, później kredytu ci nie weźmie.
No raczej nie, raczej nie.
Tak się domyślamy.
Tak.
Natomiast już powiedzmy, że jakimś cudem udało ci się dotrzeć z tym dowodem, trzymasz go gdzieś w teczce z adamantium, idziesz do tego obiektu i tam masz formularz. A formularze są różne, jak wiesz. Jeszcze w Polsce jest całkiem dobrze, natomiast z moich doświadczeń wynika, że gdzieś tam w Hiszpanii, a Włochy najróżniejsze formularze i pytania o najróżniejsze aspekty twojego życia i przyszłości, czyli znowu bardzo szeroki zakres danych, szerszy niż ten wynikający z zasady adekwatności i minimalizacji, możemy znaleźć w części obiektów, no zwłaszcza tam oczywiście, gdzie ta kultura prawno-organizacyjna jest trochę, trochę niższa. I nie wiem, czy byłeś w takich obiektach, ja miałem przyjemność, tam podróżowałem też po Dalekim Wschodzie, że właśnie wchodziłem do takich obiektów, tam proszono mnie o paszport, kserowano ten paszport i wrzucano to na taką wielką stertę papierów, która leżała obok. Kompletnie pozostawione na widoku. Podejrzewam, że gdzieś tam dzieci mogą później samoloty z tego robić, jak już ten klient się wymelduje.
Czyli te dane, powiedziałbym, że razem z nami fruwają na tych wakacjach, dosłownie i w przenośni. I teraz jeżeli jesteśmy w hotelu i czujemy się, chcemy poczuć się bezpiecznie, no bo w końcu dotarliśmy do tego hotelu, nikt nam niczego nie ukradł, nie zgubiliśmy, nie zalogowaliśmy się do sieci, która jest niebezpieczna, czyli czujemy się bezpiecznie i ktoś nie zna zasady adekwatności. Przecież to jest nie do pomyślenia, żeby w Europie ktoś nie zna zasady adekwatności i tak kazał nam wypełniać aż tak rozbudowane formularze. Mało tego, może jeszcze mi powie, że każe nam wypełnić jakieś zgody marketingowe, o których pojęcia nie mamy.
Tak, to niestety, o ile portal GDPR.pl jest bardzo popularny w naszym kraju, w niektórych krajach ościennych my prawdopodobnie za jakiś czas będziemy starali się rozmawiać z większymi sieciami Netflix, HBO, żeby to zrobić z tego serial. Natomiast obecnie widzisz, kuleje ta wiedza. Tam, gdzie nie docieramy.
To w takim razie musimy pomyśleć na tym, bo przecież wakacje muszą być bezpiecznie. Ale już załóżmy, że udało nam się przejść, jesteśmy...
Dobry hotel, bezpiecznie, dobry formularz, bezpieczne Wi-Fi, uff.
Wszystko dobre. Wszystko dobre. No to pytanie, co może być niedobre? A niedobre znowu może być to, że my poczuliśmy się tak bezpieczni i tak wakacyjni, i tak wyluzowani, że zaczęliśmy wrzucać zdjęcia do mediów społecznościowych, że jesteśmy tam, a nie ma nas tu.
I tutaj dochodzi taki aspekt, że często jest tak, że na przykład te urlopy się nie pokrywają. Czyli na przykład ty masz urlop, ale na przykład lokalni złodzieje w twoim mieście nie.
Akurat przypadkiem niestety nie.
Akurat nie. I akurat w tym przypadku nie ma też konfliktu interesów, bo oni widząc, że ty wyjechałeś, zresztą <laughs> bardzo miło stwierdzają, ok, to akurat nie będziemy mu przeszkadzać, kiedy będziemy wynosić mu niepotrzebne rzeczy z mieszkania. Plus jest taki, że wymienisz sobie być może jakiś tam sprzęt, masz niepotrzebną gotówkę. Wiadomo, że łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego, więc to jest też aspekt taki religijny tutaj chodzi.
Religijny.
Natomiast rzeczywiście no, ja też miałem taką sytuację, że sąsiadów obserwowała pewna szajka i dokładnie kiedy oni wyszli, gdzieś byli poza, no to uwolnili ich od nadmiaru gotówki.
To niesamowity zbieg okoliczności, że akurat, że oni często postanawiają być tacy pomocni, że my na wakacjach, a oni w tym czasie zajmują się czyszczeniem domu, tak, że mówią za dużo rzeczy, to my wam pomożemy. W sumie to sobie kupicie nowe, wymienicie, ale to może to jest tak, że dzięki temu, że my jesteśmy na wakacjach, ich informujemy, mówimy, słuchajcie, hello, my tu jesteśmy, wrzucamy zdjęcia. Ja już nie mówię o tym, że możemy jeszcze wrzucić zdjęcia dzieci.
Wiesz, bo to jest też ciężki zawód, musisz chodzić, sprawdzać, wiesz, który lokal pusty, kogo nie ma. Jeżeli możesz ułatwić takim ludziom życie, dlaczego nie, tak? Podobnie jeżeli chodzi o skarbówkę. Tam jest taki dział nieujawnionych źródeł przychodów i oni też lubią sobie poglądać, kto i czym, gdzie jeździ. Już nie mówiąc już o tym, że był taki przypadek jednego ze słynniejszych gangsterów na świecie, który się bardzo pilnował, słuchaj, jak gdzieś jeździł za granicę, żeby go tam nie capnęli.
Szpicbródka.
No ale niestety zdradziło go jak zawsze serce, ponieważ był się zakochał i już jego niewiasta nie była na tyle ostrożna. No i służby specjalne rzeczywiście go tam zidentyfikowały po tych zdjęciach z wakacji.
Czyli mówiąc krótko, tak postanowiliśmy spędzić wakacje intensywnie, że jakby powiadomiliśmy cały świat o tym, że jesteśmy na wakacjach i nie wszyscy przyjęli to z równie dużym entuzjazmem i z dużym zrozumieniem, albo wręcz przeciwnie, bo rozwiązali nam przy okazji problem. No mamy jeszcze jak już jesteśmy na wakacjach, to pytanie, czy jakoś jeszcze możemy zachęcić ludzi do tego, żeby nie pojechali na wakacje?
Tak, tam oczywiście z tymi zdjęciami się wiążą jeszcze inne niebezpieczeństwa, czyli przede wszystkim staramy się unikać tych zdjęć, staramy się unikać zdjęć dzieci czy osób, które mogłyby sobie tego nie życzyć, jak na przykład ten biedny gangster, który został. No, wiesz, to też jest słabe, bo jednak opłaciłeś 2 tygodnie i ja podejrzewam, że mu nie zwrócili za ten tydzień, nie, jak go zgarniali.
Ale podróż miał za darmo, bo jak go tam zgarnęli, to miał za darmo podróż.
I chyba później dłuższy pobyt na koszt obywatela też za darmo.
Kwarantannie.
Więc może to się jakoś wyrównuje, nie?
Tak.
No ale to było, wiesz, all inclusive za granicą, a tu ma all inclusive w kraju. Jest inna wobec rodziny, jak idziesz później na obiad, jak już wyjdziesz po dłuższym czasie, to gorzej to wygląda.
Tak może być, chociaż myślę, że warunki, w jakich przebywał, były takie, że przypominały na pewno jakąś zagranicę, może Amerykę Południową, bardziej taką Wenezuelę czy coś, w sensie pomieszczenie, więc lekka rekompensata owszem.
No tak, ale jak już się właśnie omije te wszystkie pułapki, o których teraz wspominaliśmy, no to zawsze jest jeszcze ryzyko udostępnienia danych osobom trzecim, czyli jeżeli mamy właśnie te różne aplikacje, formularze, warto czytać, zwłaszcza jeżeli chodzi o pośredników w podróżach, warto czytać politykę prywatności, być może wyrażamy zgodę i nie do końca jesteśmy świadomi na co. Zdarza się też właśnie, że hotele czy biura pozyskują nasze dane bez podstawy prawnej, bez zgody, chociażby robiąc zdjęcia. Czyli możesz się znaleźć później w jakimś katalogu czy na stronie internetowej jakiegoś obiektu. Być może nie chcesz, być może na przykład, nie wiem, twój sąsiad wyjechał z koleżanką, prawda, bo akurat żona wyjechała. Rzeczy są ciężkie, zawsze łatwiej dwóm osobom, tak? No to zaprosił koleżankę, taniej jeden pokój wziąć niż dwa.
No oczywiście, tak.
No ale ktoś po stronie z ich wspólnych zdjęć i tego, że nie zawsze w dwójkach są dwa łóżka, zwłaszcza jak są kraje zimniejsze, to jest też oszczędzanie na ogrzewaniu, mógłby wyciągnąć mylne wnioski. Także zachęcając oczywiście do wspierania, zwłaszcza krajowej turystyki, zwróciliśmy uwagę na szereg niebezpieczeństw, które chyba moglibyśmy podzielić, że mamy te właśnie niebezpieczeństwa cyfrowe, takie jak Wi-Fi, fałszywe strony internetowe, zgubione urządzenia, później kwestie z kradzieży dokumentów, udostępniania danych na fizycznych formularzach, kwestia pozostawiania części tych dokumentów na widoku przez nas czy przez same obiekty. Później mamy kwestię mediów społecznościowych i znowu zdjęcia ujawniające, gdzie, z kim jesteśmy, że nie ma nas w domu, być może zdjęcia dzieci czy osób, które również sobie tego nie życzą. No i kwestia właśnie nieświadomego dzielenia się tymi danymi przez aplikacje czy formularze, tam gdzie polityki prywatności gdzieś tam małym drukiem, gotikiem, dwójką to wskazują, no czy też pozyskiwanie tych danych właśnie przez te obiekty przy różnych innych okazjach.
Czyli reasumując, zapraszamy Państwa na wakacje. Życzymy przyjemnego wypoczynku, bezpiecznego, z bezpiecznym przetwarzaniem, z Cały czas z dowodem tożsamości, również elektronicznym, z telefonem, z bardzo dobrym dostępem do sieci Wi-Fi, bezpiecznym, generalnie dobrego wypoczynku.
A w następnym odcinku skupimy się na troszeczkę cięższym, bardziej skomplikowanym temacie, czyli kwestii niewłaściwego wykorzystania sztucznej inteligencji przez dzieci.
Tak, temat bardzo ważny, odcinek bardzo już dużo bardziej na poważnie, także zapraszamy do następnego odcinka, a tymczasem miłego wypoczynku, miłego przetwarzania i bezpiecznego.
Jak zawsze życzymy spokojnego przetwarzania.
Dziękujemy.